Cześć, z tej strony Piotrek. Dziś zrobimy kolejne zadanie z serii Ostatnia Prosta ósmoklasisty, gdzie robimy zadania pod egzamin ósmoklasisty z matematyki. I dzisiaj zadanie otwarte z wykorzystaniem równania w rozwiązaniu, czyli pewnie taki typ zadania, który jest jednym z najbardziej popularnych zadań, które trenujecie pod egzamin ósmoklasisty z matematyki. Zobaczmy, jakie zadanie konkretnie przygotowałem. Nauczyciel wystawił w klasie oceny na koniec roku z matematyki. Była jedna szóstka, dwadzieścia pięć procent ocen to były piątki, trzy ósme ocen to były czwórki, trzecia część ocen to były trójki. Nauczyciel nie wystawił ani jednej dwójki i ani jednej jedynki na koniec roku. Ilu uczniów było w tej klasie? Zapisz obliczenia. Ok, czyli najpierw wypisuję sobie dane i ustalam tak. Liczba uczniów w klasie to jest x, to jest niewiadoma w tym równaniu, tak? E, I tak, jestem w stanie tutaj wypisać albo ile osób miało daną ocenę, albo jaka to była część całości i potem sobie ułożymy równanie i je rozwiążemy. No i tak, z treści zadania wiem, że była jedna szóstka. Tak? Jeżeli chodzi o piątkę, to było to dwadzieścia pięć procent ocen, czyli piątek było dwadzieścia pięć procent razy liczba uczniów w klasie, czyli oznaczyliśmy to jako x, tak? Czwórek było trzy ósme. trzy ósme ocen to były czwórki, czyli trzy ósme razy x to jest tyle uczniów miało czwórkę. Jeżeli chodzi o trójki, trzecia część ocen to były trójki, tak? Trzecia część, czyli jedna trzecia, czyli jedna trzecia razy x, no to były trójki, ani jednej dwójki, ani jednej jedynki, czyli tutaj zero, tutaj zero, tak? No dobrze, no to ułóżmy równanie, tak? Czyli wiemy, że liczba uczniów w klasie to było x, no i na te x składa się ci, co mieli poszczególne tutaj oceny, tak? Czyli tak, jedna szczęśliwa osoba miała szóstkę, dwadzieścia pięć procent z całości miało piątkę, trzy ósme z całości miało czwórkę, trzecia część, czyli jedna trzecia z całości miała trójkę i nikt nie miał dwójki, nikt nie miał jedynki, czyli tutaj nawet nie musimy pisać plus zero, plus zero, tak, bo wiemy, że zero tak nam nie powiększa tej sumy, tak? E, ok, czyli w takim razie rozwiążmy równanie x to się równa i tutaj będziemy te wyrażenia z x próbowali tutaj sumować. Je sumujemy, tak? Czyli jeden dodać i dwadzieścia pięć procent razy x, no to szybka zamiana, musisz to pamiętać, że dwadzieścia pięć procent to jest jedna czwarta, tak? Czyli jedna czwarta razy x plus trzy ósme razy x plus jedna trzecia razy x. I mamy tu współczynniki przy x-ach. jedna czwarta, trzy ósme, jedna trzecia. Musimy dodać te x ze sobą, czyli tutaj uwspólnić w tych współczynnikach mianowniki cztery, osiem, trzy, czyli wspólny mianownik to dwadzieścia cztery. Lecimy dalej. X to się równa jeden, zostawiamy na razie i tu rozszerzamy te współczynniki do dwadzieścia cztery w mianowniku, czyli tu będzie tak sześć dwudziestych czwartych, tak, bo mnożymy razy sześć razy x dodać i tutaj będzie dziewięć dwudziestych czwartych razy x, bo mnożymy tutaj, rozszerzamy razy trzy licznik i mianownik i tutaj będzie łatwo osiem dwudziestych czwartych razy x, czyli licznik i mianownik rozszerzyliśmy razy osiem, tak? No dobrze, czyli dalej lecimy x, to się równa jeden, dodać. Tak, sześć dwudziestych czwartych razy x dodać dziewięć dwudziestych czwartych razy x dodać osiem dwudziestych czwartych razy x, tak, sześć dwudziestych czwartych dodać dziewięć dwudziestych czwartych to będzie piętnaście dwudziestych czwartych, piętnaście dwudziestych czwartych dodać osiem dwudziestych czwartych to będzie dwadzieścia trzy dwudzieste czwarte, czyli dwadzieścia trzy dwudzieste czwarte razy x, tak? Czyli x się zsumowały. No i tak, na tym etapie, jak mamy tutaj x, to się równa jeden plus dwadzieścia trzy dwudzieste czwarte razy x. Obustronnie odejmijmy tutaj dwadzieścia trzy dwudzieste czwarte razy x, żeby po jednej stronie były x, po drugiej stronie zostało to jeden, czyli będzie tutaj tak, x minus dwadzieścia trzy e, przez dwadzieścia cztery razy x, tutaj jest w domyśle jeden razy, tak? Czyli jeden minus dwadzieścia trzy dwudzieste czwarte, no to będzie jedna dwudziesta czwarta razy x, to się równa jeden. I tutaj jak mamy takie etap, że mamy jedna dwudziesta czwarta razy x, to się równa jeden, tak? To możemy po prostu na tym etapie nawet nie tyle podzielić przez jedną dwudziestą czwartą, tak? Tylko pomnożyć razy dwadzieścia cztery, bo wtedy jedna dwudziesta czwarta razy dwadzieścia cztery to tutaj zostanie nam jeden, czyli jeden razy x, samotny x, czyli to co chcieliśmy, czyli x to się równa jeden razy dwadzieścia cztery to jest dwadzieścia cztery, tak? I to jest rozwiązanie, tak? Z jednej strony koniec, tak możesz zostawić na egzaminie, ale jeżeli zostaje Ci trochę czasu, to oczywiście robić sprawdzenie, tak? No to zróbmy tutaj sprawdzenie i w międzyczasie powiem, że oczywiście też analizujemy tak liczbę uczniów w klasie, no to musi być jakaś liczba naturalna, więc jakby tu wyszło na przykład dwadzieścia cztery i pół, to od razu wiemy, że coś jest nie tak, tak? No dobrze, no to dokonajmy sprawdzenia, czyli podstawmy ten wynik tego równania pod tutaj pierwotne równanie, czyli tak, dwadzieścia cztery ma się równać nam jeden dodać dwadzieścia pięć procent razy dwadzieścia cztery dodać trzy ósme razy dwadzieścia cztery dodać jedna trzecia razy dwadzieścia cztery, czyli tak, dwadzieścia cztery to się równa jeden dodać dwadzieścia pięć procent razy cztery, tak, dwadzieścia pięć procent z dwudziestu czterech to będzie po prostu sześć. Dodać tak, trzy ósme razy dwadzieścia cztery to tu się skróci tak jeden, tutaj będzie trzy, trzy razy trzy, dziewięć, tak? E, dodać jedna trzecia razy dwadzieścia cztery też się skróci tutaj jeden, tutaj osiem, jeden razy osiem, osiem, czyli osiem. dwadzieścia cztery ma się równać tutaj i tak jeden plus sześć, siedem, siedem plus dziewięć to będzie szesnaście, szesnaście plus osiem, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery równa się dwadzieścia cztery, lewa strona równa się prawej. Po mistrzowsku zrobiliśmy to zadanie. Życzę Ci mistrzowskiego dnia i widzimy się w kolejnym odcinku.